Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W poprzednim fanmailu pokazywałam Wam fanarty od Was i listy, a w tym i w kolejnych będę Wam pokazywać paczki, które od Was dostałam. Jeśli nie pokazałam jakiejś paczki, to się nie przejmujcie, ponieważ zapewne ona jest jeszcze albo na skrytce, albo dopiero będę nagrywać ten filmik, ponieważ wszystkie przesyłki oprócz listów i pocztówek otwieram na odcinku, więc nie ma się czym przejmować, a autografy zazwyczaj odsyłam zbiorowo po jakichś dwóch odcinkach, żeby mi się troszeczkę tego uzbierało i pójść do nas na pocztę i to wszystkim odesłać. Tak więc zapraszam do oglądania. Od Mai ze Starogardu mam taką przesyłkę. I tutaj w środku są bibułki. I powyciągam takie pakuneczki. Od Mai dostałam takie korale, list. Tutaj jest jeszcze długopis i piankolina. Okej, kolejna paczka, która jest od Wiktorii. Wiktoria zrobiła bardzo ładne wypełnienie. I tutaj w środku jest gumka do włosów. Taka figurka. Takie coś. Co? Nie wiem, co to jest, ale ładnie wygląda. Chyba bransoletka, ale nie jestem pewna. I tutaj w środku jest jeszcze list. Tak, jest list. Tak więc potem go sobie przeczytam. Pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie i podoba mi się to wypełnienie. Kolejna paczka. I tutaj w środku są numerki. Wszystko jest bardzo ładnie popakowane i też jest wypełnienie. Ok, tutaj jest jedynka. Coś dla osłody. Wspomogę się nożyczkami. W jedyneczce były dwie czekolady. Dziękuję bardzo. Będę miała co słodkiego jeść. Okej, dwójeczka. Coś do szkoły. Jestem ciekawa, co to może być. Trójka. Wysyp to na siebie na odcinku. To zapewne będzie konfetti. W sumie konfetti to już jest taki nasz zwyczaj. Wezmę to sobie w garść. I 3, 4. Super, jeszcze tutaj jest troszeczkę tego konfetti. Bardzo fajnie i zobaczcie, na początku myślałam, że gdzieś zgubiłam tą czwórkę, a tutaj taka malusia była schowana w tym pudełeczku i to jest coś na szczęście. Grosik, na pewno. I tutaj mam, uwaga, uwaga, grosika. I tutaj jest piątka, czyli coś niespodziewanego. Okej, otworzę. Piątka jest największa.
O, ale ładny zeszyt w linie. Zobaczcie, bardzo ładnie wygląda. Ma twardą okładkę i jest w linie. Bardzo fajnie, dziękuję i Ciebie bardzo pozdrawiam. Kolejna przesyłka jest od Marii z Kampinos, tak więc otwieramy. Mnóstwo folii bąbelkowej. Okej, tutaj jest jedynka, coś świecącego. I to jest taka przebieżka, różowy misiu. Dziękuję bardzo, słodziusie. Dobra, tutaj jest dwójka, coś do pisania. I tutaj jest zeszyt. Miałam taki tylko A4 w zeszłym roku. Numer 3, coś narysowanego. I to jest obrazek. O. Cookie Mint księżniczka. Ojej, dziękuję bardzo, ślicznie narysowałaś. I tutaj jest jeszcze taki obrazek, tylko tutaj chyba coś przerwałam. I tutaj jest napisane DJ Mia. Dziękuję bardzo. Okej, teraz czwóreczka. Czyli coś pluszowego. Dobra. I to jest taki opos chyba? Nie wiem, jak to się nazywa. Ale dziękuję, różowiutki. Piąteczka, coś do kręcenia. <laughs> Fidget spinner. Dziękuję bardzo. Tutaj jest jeszcze fanart. I prezentuje się on tak, jest bardzo ładny. Dziękuję i pozdrawiam moje koleżanki, które właśnie mi dzwonią na Messengerze. I cukierki, dziękuję bardzo i pozdrawiam Ciebie, Mario. A teraz kolejna przesyłka. Kolejna przesyłka jest od Poli.
Okej, tutaj mamy takie pudełeczko. W środku jest koperta ze znaczkiem i mam nadzieję, że napisałaś gdzieś w liście twoje dane, dlatego że na paczce zostały starte, a tutaj niestety nie zaadresowałaś koperty. Może w liście właśnie napiszesz. I tutaj są numerki od 1 do 6. Tak więc tutaj będę otwierać, ale najpierw wysyp na siebie, nie wiedząc, co jest w środku. Mam nadzieję, że nie brokat. Okej. I już to wysypię z koperty, bo już mi się troszeczkę wysypało, widzę, że to jest małe. 3, 4. Ja ci kręcę konfetti. <laughs> Zawsze mam tyle sprzątania po tym fanmailu. I teraz zaczynamy. I 1, czy lubię bryloczki? Tutaj jest jedyneczka. Tak więc otworzę. W jedyneczce kryje się... O, taka maskotka, to jest chyba brat tej z poprzedniej paczki. Dziękuję bardzo. 2. Ślicznie pachnie, my uwielbiamy. Dobra. O, i tutaj jest świeczka. Ma ładny zapach i fajnie, że jest taka duża, bo do kominka, do tych Yankee Candle, do wosków będzie pasować i starczy na długo. Coś do szkoły się przyda. Tu jest czwórka. Dobra, mam trójeczkę. I tutaj są kolorowe cienkopisy. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, mam chyba takie same. Albo bardzo podobne, ale dziękuję. I rzeczywiście się przydadzą, bo ja uwielbiam sobie zakreślać wszystkie tematy i tak dalej. 4. Na pieniądze zajrzyj do środka. Okej, to jest czwóreczka. I to jest taki portfelik. I zajrzę do środka. I tutaj <laughs> są pieniążki. 10 zł i... Uwaga, uwaga, patrzcie. To się nazywa bogatość. <laughs> 100 zł. I tutaj jest coś jeszcze napisane. Czy na pierwszy rzut oka myślałeś, że to 100 zł? No nie, no od razu <laughs> wiedziałam, że to są takie, wiecie, podrobione. Ale fajny pomysł. <laughs> Dobra, dziękuję za ten portfelik. I teraz piątka na chłodne wieczory. Okej, tutaj jest piątka. Herbatka Liptona, dziękuję. I tutaj jest dla brata w kolorach Polski.
Okej. Tutaj jest szósteczka. Oj, to są takie farbki. Potem Michałkowi dam, teraz on już poszedł spać, bo jest troszeczkę późno. Ale dziękuję, na pewno się Michałek ucieszy. Tutaj jest jeszcze listy, przecinek fanart. Tak więc zobaczę oczywiście. List, proszę przeczytaj na odcinku. No dobrze, jeszcze w dzisiejszym odcinku będę czytać, ale w kolejnych już nie będę czytać listów. No oczywiście na odcinku, bo po odcinku zawsze czytam. Cześć Oliwka, zrobiłyśmy dla Ciebie paczkę. Mamy nadzieję, że Ci się podoba. Paczka jest od Oliwki, Poli i Blanki. Oglądamy Cię od początku. Jesteśmy z Warszawy, jak pewnie już wiesz, ale piszemy z Sierpca. Paczka jest dosyć mała, ale myślimy, że całkiem fajna. Odeślesz nam 3 autografy, dołączyłyśmy kopertę i znaczki. Nie wiemy, co dalej pisać, jesteśmy mega podjarane, bo to jest nasza pierwsza paczka do youtubera, więc chyba już kończymy pisać ten list. Koniecznie na nasze kanały Pola, Kamiksa Art, Oliwka, Fantastic Girl, ale dopiero powstanie, Blanka nie ma kanału. Kochamy Cię, mamy nadzieję, że przeczytasz ten list. Bardzo fajnie, dziękuję za miłe słowa i oczywiście Wam odeślę autografy. Tylko w sumie z tym adresem jest problem. Kurczę. Słuchajcie, dołączyłyście kopertę i znaczek i bardzo fajnie, ale wiecie co? Starł się adres na przesyłce, tak więc ja do Was napiszę tam na YouTubie i jak odpiszecie ten adres, podacie, to ja Wam oczywiście odeślę. Zapraszamy Cię na Musical.ly, masz super filmiki na Musical.ly, na Snapchata, śledzimy Cię na Snapie, mamy nadzieję, że nas dodasz. Tak, tutaj jest fanart i takie słodzi się ciasteczko. Dziękuję bardzo. I tutaj jest jeszcze ostatnia rzecz, czyli, uwaga, taki rysunek, bardzo ładny, dziękuję. I dziękuję Wam bardzo, dziewczyny, za przesyłkę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zostały jeszcze 3 paczki, teraz może wezmę tą w groszki. I ona jest od, uwaga, uwaga, kurczę, znowu się starło. Tak więc zobaczę w środku, od kogo dostałam tą paczuszkę, ale bardzo dziękuję. Oki. I tutaj jest oczywiście wypełnienie kolorowe. I tutaj już widzę pakuneczki. Tak więc najpierw je wypakuję. Pakuneczki wypakuję. Już wszystko wypakowałam. Tutaj jest koperta z adresem, więc bardzo fajnie, odeślę Ci autograf. I tutaj może zacznę od znaku zapytania, czyli nie wiadomo, co to jest. Ja się nie domyślam, totalnie się nie domyślam.
To jest gniotek! Jak byłam mała, to się takimi zawsze bawiłam. O jacie, to jest taki powrót do takiego wczesnego dzieciństwa, jak byłam taka tycia. Dziękuję bardzo. Ma wąsy. Okej, słodycz. Słodyczy nigdy u mnie nie za mało, tym bardziej kisielków, ale wszystkie słodycze ubóstwiam. Jestem słodyczożercą, tak to powiem. Więc ja się oczywiście nie obrażę, że jakieś kisielki, nie no, żartuję, ale uwielbiam słodycze i dziękuję bardzo. Góralki! Góralki orzechowe, dziękuję bardzo. I czuję, że się w ogóle w paczce nie połamały, więc super, mega się cieszę, zjem je sobie po odcinku. Ja normalnie przytyję przez tego fanmaila. Dobra, tutaj jest kolejna rzecz do kluczy. I tutaj jest taka przywieszka z lumbenców, dziękuję bardzo. Okej, teraz wezmę prezent. Pomponik! Taki pomponik różowiusi, dziękuję. Do książki. Ale słodziusie. Własnoręcznej roboty, tak więc dziękuję. I tutaj jeszcze będzie tygrys, też otworzę. Ale tygrys ma zęby, bardzo dziękuję, będę używać. Kiedyś takie też robiłam. I mają w ogóle, zobaczcie, ruchome oczka. Taki pistacjowy lakier do paznokci. Dziękuję bardzo. I tutaj jest do szkoły. I to są karteczki samoprzylepne. Że mi to tak mocno pakujecie. Dziękuję, że się staracie, ale może troszeczkę mniej <laughs> będziecie zaklejać, bo ja naprawdę mam robotę z tym odpakowywaniem. Co nie zmienia faktu, że i tak mi się te rzeczy podobają. I tutaj jest taka piłeczka kauczukowa. Woo! Jak byłam mała, zawsze się piłeczkami kauczukowymi bawiłam. Uwielbiałam nimi rzucać, teraz też. <laughs> Dobra, dziękuję. Tutaj jest... Otwieram. Tutaj się totalnie nie spodziewam, co to może być.
Ha, Kinder Bueno White, dziękuję bardzo. Słodycze, słodycze, słodycze. Uwielbiam słodycze. <laughs> I tutaj są rysunki w kopercie ładnie zapakowane, więc zobaczę oczywiście. Cookie Mint. Zobaczcie, tutaj są chyba wszystkie rzeczy z mojego intra. Dziękuję bardzo. Moje social media również bardzo dziękuję. I tutaj jeszcze jestem narysowana jak Cookie Mint. Ślicznie rysujesz, bardzo Ci dziękuję. I to chyba wszystko, jeszcze się upewnię. Tak, to już wszystko. Bardzo Ci dziękuję, Faustynko, i Ciebie pozdrawiam bardzo serdecznie. Kolejna przesyłka jest od Zuzi z miejscowości Świnoujskie, tak więc otwieramy. Dobra, już tutaj to odpakowałam. I tutaj są różne pakunki z cyferkami. O, mentosy. W środku były Nutella Be Ready, kocham. Było też Tutti Frutti. I były też M&M'sy, które niestety przy otwieraniu otworzyłam. I już czuję tutaj tą czekoladę. W paczce były też Mentosy Lemon oraz taka bransoletka z lumbenców i list. W środku jest jeszcze fanart z moimi social mediami, możecie wpadać. I bardzo dziękuję za te wszystkie rzeczy, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie. I teraz przechodzimy już do ostatniej przesyłki. Ta paczka jest od Marty z Kołobrzega. I ja chyba wstanę teraz na chwileczkę, żeby ją otworzyć. I jest naprawdę wielka, to jest chyba największa paczka, którą kiedykolwiek dostałam w fanmailu. Zobaczcie, jaka ta paczka jest piękna. Tutaj jest mój Facebook napisany, moje Musical.ly, Snapchat, YouTube. Ja cię kręcę, dziękuję bardzo. Bardzo ładnie to wygląda. I otwieramy, tutaj jest mint. Jeśli lubisz brokat, to otwórz tą paczkę. Lubię brokat, ale mam nadzieję, że go nie będzie w środku. Tak, że mi się wysypie na wszystko. <laughs> Jej! Ile brokatu! I koralików.
O, ja cię kręcę. Tutaj w środku jest lista, która ma aż 21 punktów. Ja cię kręcę. Będę Wam na bieżąco mówić, który punkt jest czym. Najpierw sobie to wszystko wyjmę, żebym Wam mogła to jakoś pokazać. Jedyneczka, czyli...
Ma wiele smaków i kalorii. PS dla Was wszystkich.
Dobra, to zapewne jest coś słodkiego. Wedel, mleczna czekolada truskawkowa. Nie dość, że czekolada, to jeszcze truskawkowa. Mleczna, dziękuję bardzo. Okej, poszukiwania dwójeczki, czas start.
To będzie coś pachnącego.
Pachnie, więc otwieram. O, to są tea lighty o zapachu wanilia i jagoda. O jacie. Ale pachną, mamuś, powąchaj. Okej, bardzo dziękuję. Teraz trójeczka. To jest czwórka, dziewiątka.
Żebyś nie zapomniała.
O, żebym nie zapomniała. Dobra. I to jest zestaw zakładek indeksujących. Tak wyglądają te małe samoprzylepne karteczki. I teraz czwórka. Tutaj.
Cookie Mint.
Oho. Tiktaki miętowe. I zapas herbatników na tydzień. Albo i miesiąc. <laughs> Dziękuję bardzo. No i cookie mint. Piąteczka. Tutaj jest, o.
Smacznego.
O. Czekajcie. Sezamki. Uwielbiam sezamki, jak już pewnie wiecie. Ja naprawdę przytyję po tym fanmailu. Dobra, szóstka. Teraz tak.
Musujące.
Same słodycze, ale to dobrze. Mi pasuje. Zozole mus. Dziękuję bardzo. Siódemka. Tak, teraz siódemka?
Dekoracyjne i ładne. PS dla Ciebie i Michałka.
O! Taśma dekoracyjna. Tak wygląda. Dziękuję bardzo. W sumie to są taśmy. Ósemeczka, ósemeczka.
Do pisania. PS możesz dać jeden Michałkowi.
Okej.
I tutaj są dwa zeszyty. I jeden jest taki z misiem, a drugi z krabem. Dziewiąteczka.
Przydatne do szkoły, PS dla Was wszystkich.
O, ciekawe co to może być. Zestaw długopisów. Dziękuję bardzo. I tutaj są dwa czarne i dwa niebieskie. Jaki teraz numer?
Dziesiątka. Do dekoracji.
Okej, tutaj jest dziesiątka. Naklejki! O jacie, ale ładne! I one się tak mienią. Ciasteczka! Śliczne, same słodycze. Jedenastka.
Makolce czekoladowe.
Jeżyk, czyżby? O, jeżyk! Kokosowy! Miam, miam, ja cię kręcę. Okej, dwunasteczka. Czekajcie, muszę znaleźć. Okej, dwunastka.
Pompom.
O jacie! To są te spinacze, które ja mam też. Dziękuję bardzo, bo mi się super sprawdzały. Tutaj jest 13.
Gumy do żucia. Przetestuj na odcinku.
Okej. Czekajcie, o. Szoki, ojeju. Ten jest chyba najkwaśniejszy, w sensie moim zdaniem. Więc którego będę przetestować? Mniej kwaśnego czy bardziej? Mamo, jak ty uważasz?
Weź czarnego.
<laughs> Mamusia powiedziała, weź czarnego. Dobra, więc przetestuję czarnego. To są szoki, czyli takie kwaśne gumy. I już mi ślinianki pracują straszne. <laughs> 3, 4. To musi super wyglądać. I tak jest mega kwaśne. 14 jest tutaj.
Przydatne do szkoły, PS dla Was wszystkich.
Długopisy żelowe są takie ładne, dziewczęce. Dziękuję bardzo. 15.
Kuki Ponek. Uważaj przy otwieraniu.
Okej, uważam. <laughs> Zobaczcie, <laughs> jakie to jest słodkie. Taki mały stworek z oczkami ruszającymi się, rączkami i nóżkami.
Szesnastka to kwiatki z wzorem.
Tutaj chyba do 16 się zaliczają takie kwiatki.
Kwiatki z wzorem własnoręcznie robione.
Bardzo ładne. 17 teraz.
Pierwsza literka Twojego imienia.
O, to jest zapewne to bardzo ładne, dziękuję. Takie kolorowe.
18 na rękę.
Gdzie może być 18? Kurczę, 18 nigdzie nie mogę znaleźć, przepraszam. Jak znajdę, to pokażę na przykład u mnie na Snapie, czyli cookiemint.pl, albo na Instastory, czyli cookiemint.
19 to rysunek od Ali.
I to jest 19? To jest 19. Tak, to jest 19. Więc już Wam pokazuję. I piękny rysunek od Ali. Dziękuję bardzo. To jest 20.
Rysunek od Mai.
Też bardzo ładny, również dziękuję. O, i tutaj są też wypisane moje social media. Bardzo dziękuję, możecie na nie wpadać. Chyba to jest 21, ale nie ma numerka.
Rysunek od Marysi.
Dziękuję bardzo. I tutaj jest list, bo on nie ma numerka. Tutaj są pytanka i w ogóle ta cała przesyłka jest od Mai, Marysi i Ali. Dziękuję bardzo i Was pozdrawiam. I chcę Wam powiedzieć, że w ogóle dziewczyny ten list cały wydrukowały i bardzo ładnie wygląda. I tutaj są pytanka. Czy będzie nowa seria z The Sims 4? Ogólnie gry są na moim drugim kanale, czyli Cookie Mint Game. I na razie planuję dokończyć obecną, a potem nie wiem, jeszcze się zobaczy. 2. Jak dogaduję się z Pusheen Girl? Ja się bardzo lubię z Weroniką i teraz mam w planach wysłać jej coś na urodzinki. Ok, i teraz 3. Czy zrobię po Warszawie spotkanie koło Kołobrzegu? Wiecie co, niestety do Kołobrzegu mam troszeczkę daleko, ale jak kiedyś bym była i bym robiła spotkanie, to oczywiście Was o tym poinformuję na moim Snapie, Instagramie, Musical.ly i na YouTubie pewnie też. Dziewczyny się mega postarały, tutaj są jeszcze takie galaretki i naprawdę bardzo Wam dziękuję. To jest chyba największa przesyłka w fanmailu kiedykolwiek. Dla mnie to jest na pewno największa i bardzo wszystkim Wam dziękuję, którzy wysłali mi jakieś paczki. Tym, którzy nie mogą, też dziękuję za to, że mnie oglądają, bo wiem, że nie każdy może wysyłać paczki i to na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, by dać łapkę w górę, no i wpadać do mnie na mój drugi kanał, na moje social media, wszystko jest w opisie, no i zresztą było napisane na większości fanartów. Pa, pa!
Will forever be free. I've seen things you'll never.